Mamy takie zadanie. Kostka sześcienna o krawędzi 10 cm waży 8 kg. Ile będzie ważyć kostka sześcienna wykonana z takiego samego materiału o krawędzi 20 cm? No to co musimy zrobić? Musimy policzyć objętość, bo tutaj masa będzie zależna od objętości tych kostek. Kostka pierwsza ma krawędź 10 cm, czyli mogę napisać A1 równa się 10 cm i policzę objętość. Jak liczymy objętość sześcianu? No to jest A do potęgi trzeciej. Taki jest ogólnie wzór, czyli krawędź do potęgi trzeciej. No u nas ta krawędź to jest 10 cm do potęgi trzeciej. 10 razy 10 jest 100, razy 10 mamy 1000. No i oczywiście centymetrów sześciennych. I policzę od razu, to będzie V1, czyli objętość kostki pierwszej. Tutaj weźmy, że A2 jest równe 20 cm, czyli objętość V2, analogicznie jak tu, ta krawędź do potęgi trzeciej, czyli 20 cm do potęgi trzeciej. 20 razy 20 to jest 400 i 400 razy 20 to jest 8000. Można też zrobić inaczej, zauważyć, że 2 do potęgi trzeciej to jest 8, no i dopisać 3 zera. Oczywiście centymetrów sześciennych. I teraz zobaczcie, możemy ułożyć dopiero proporcje. Skoro 1000 centymetrów sześciennych waży 8 kg, to 8000 centymetrów sześciennych jest x. No i teraz mamy x równa się, mnożymy 8000 centymetrów sześciennych razy 8 kg, kreska ułamkowa i w mianowniku mamy 1000 centymetrów sześciennych. Centymetry sześcienne się skrócą. Tu się podzieli przez 1000, czyli skrócą nam się 3 zera i zostało 8 razy 8 kilo, mamy 64 kg. Tutaj podkreślam to, że krawędź zwiększyła się dwukrotnie, a masa zwiększyła się ośmiokrotnie, dlatego że objętość zwiększyła się 8 razy. Objętość tej kostki zwiększyła się 8 razy. I pytanie, ile będzie ważyć ta kostka? Napiszemy nowa kostka waży 64 kg. W ten sposób robimy takie zadanie.